Dobra, ja już jestem tutaj na tym momencie, to tutaj zaraz będzie ta ściana. Cześć wszystkim, z tej strony Orzechowy i dziś zagramy w Geometry Dash, w które dawno nie grałem. W sumie to był mój pierwszy filmik z Geometry Dash, był w ogóle pierwszy, ale teraz już nagrywam drugi. I okej, dawno w to nie grałem, bo ten usunąłem. Jest daily. Okej, w skrzyneczce tutaj było tyle. O! Okej. Okej, ja sobie jeszcze troszeczkę ściszę muzykę. Okej, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Ym, dobra. Co się stało? Czemu to się wci... Okej, to jeszcze... Dobra. I dziś zagramy w moje poziomy. Dokładnie w moje poziomy, które zrobiłem. Dobra, i hold. Hold. O nie, ja ten poziom pamiętam. Okej. Okej. No to jest mój pierwszy poziom, więc... To! Jezus Maria, jak się przestraszyłem tej ściany. Muzyczkę troszkę ściszę, bo nadal jest troszeczkę za głośno. A oprócz tego to... Jeżeli chcecie, żebym wam w ogóle pokazał, jak się programuje w Geometry Dash, moje rzeczy, które tam umiem, jak się tworzy poziomy i inne takie, to musicie dobić tylko na pod jednym z filmików tysiąc łapek w górę, nie, tysiąc, tysiąc wyświetleń, to wtedy nagram. E, Okej. I od nowa. Dobra, ja tutaj przyspieszę, bo...
Dobra, ja już jestem tutaj na tym momencie, to tutaj zaraz będzie ta ściana. Nie! <laughs> Nie wiedziałem, że będzie tak trudno. Dobra, i tutaj już ten moment, teraz nie, teraz nie. Jest, jest. Okej. Congratulations, i tutaj jeszcze tro... Tutaj jeszcze blok, który miał być takim trollem, nie? Dobra, tutorial. Ten tutorial to jest taki... To jest taki level, którego wolałbym uniknąć, ale... Bo mi trochę nie wyszedł, w sensie... Taki... Trochę za trudny się zrobił ten tutorial. Let's go, jumps. No! Na, na dwóch kolcach zginąłem, normalnie niemożliwe. Let's go. Jumps. Nie, to. I tutaj będzie po prostu... Tutaj będę... Tutaj będę cierpiał. Jak to miałem przeskoczyć? Jeszcze potem są speedy i ze speedami to nigdy się nie da dobrze zrobić. Zawsze jest źle, nie? O! Orbs. Small jump, medium jump, big jump. Jakoś wyjątkowo szybko mi się udało. Big jump. Okej, na razie prosto. Nie! Za późno, za późno, za późno. Znaczy za wcześnie, nie, za, za późno. Okej. No i od nowa. Okej. Small jump, medium jump, gravity. Dobra.
Nie, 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 nie. To będzie później. Quiz. Welcome to my quiz. Okej. Ile to jest pięć plus pięć? Ile to jest dwa plus dwa? Oczywiście, że pięć. Filmy. Nie! Nie! Ja nie mogę. Że ja swoich poziomów nie umiem przejść, no to po prostu... Okej. I tutaj jest monetka. No i tutaj jest dwóch... Dobra, ee, quiz, Stereo Madness Song. Tutaj songi pominę, bo tutaj są po prostu pioseneczki. Muzy- muzyka jest po prostu. E, dobra, co... Okej. Flying Boss, Flying Boss. To był łatwy boss. Panda Ice. Jest, to jest niedokończone, ale... Dobra, i to tu, tu, tutaj więcej nie zrobiłem, bo ten poziom po prostu jest X L, bo on jest cztery minuty trwa. A, co to jest A? To, to jest mojego, to jest Teśka. Tak, to jest Teśka. Co to jest? Okej. No dobra, tutaj było takie proste. Moje Cube Adventure. Mój niedokończony, ale chyba najlepszy level. Co się stało? Co się stało? Co się stało? Teraz zaraz... Okej. I to jest mój najlepszy poziom. Ale on jest jeszcze niedokończony.
Okej. Okej. O nie! O nie! To było złe. Ja tam, ja, bo, bo te, te serduszka mi tak... Tak, mi- tak mi poka- tak po prostu... Tak mi wyglądało to, jakbym miał tam pójść, ale... O, ja nie mogę! Dobra. Nie poddam się tak łatwo. Okej. Okej. Dobra, i teraz. Okej. Tutaj już dam radę. Tutaj pamiętam, że trzeba było skakać. No tak, bo on się zatrzyma w pewnym momencie. Okej. Na razie zrobiłem tyle, dobra. Jeżeli się podobało, to... No dobra. Ale to tyle na ten odcinek. Do zobaczenia.